Misja rozpoczęta. Pamiętacie, że mamy... Niestety jest to misja nocna. Nie udało się. I pamiętacie, że mamy do czynienia tutaj z dużym statkiem obcych. Na dodatek takim, który wylądował sam, tak więc żyje cała załoga, więc będzie ich sporo. No jeszcze jak to będą sektoidy, to wchodzą do tego męczarnie psychiczne. To jest koniec mapy. Czyli gdzieś tu oni będą pewnie. Jeszcze nie widzimy tego statku. O, widzicie? Jaki dobry pancerz dostał, ale tak, tak naprawdę nic mu nie zabrało. Ani zdrowia, ani nie jest ranny. <laughs> Fajnie, że widzę, co to jest. Dobra. Nie mam pojęcia, jak on... Aha, przez okno znowu pewnie któreś. No teraz niestety go już trafił. Dobra, wgram. Niestety. Wychodzimy po raz drugi. Wiem, że gdzieś tutaj się jakiś ukrywa właśnie. Wciąż w tym samym miejscu. Mm, ojej. Nie, on jest jakoś wyżej. On jest tutaj. Tak. Dobra, to opuścimy się. On jest na dachu. I to jest mutant znowu. No, ładnie trafiła. Ale to nie wystarczyło. Może zrobimy po prostu tak. O, tak będzie łatwiej. No już te latające pancerze naprawdę są dużym udogod- udogodnieniem. <laughs> Chyba kazałem mu uklęknąć w powietrzu. Nie, nie, nie bardzo to wyszło.
Dobra, ale mamy mutony, czyli będą znowu pewnie te buły i te, te gluty różowe. Dobra, na razie wszystkich z tymi nowymi pancerzami wyprowadzę. Naszą grupę uderzeniową. Okej. Jest następny. Gdzieś tutaj. I było też słychać yy, drzwi statku. Rzucimy może tutaj gdzieś flarę. Okej. I schowaj się. Gdzieś się tu kręcą w tych domkach. Nie wiem, czy to jest tylko jeden. Na razie wziąłem jednego. A czy będzie ich więcej, to się okaże. Dobra, rzucamy. Ach, tutaj powiedzmy. Widzimy statek? Jest. Zobaczymy, jak duży on jest. No to już jest z tych większych. Raz, dwa, trzy piętrowe. Nie wiem, czy to jest ten największy, jaki może być. Chociaż tam był large chyba, czy, czy very large. Nie pamiętam już. Nieważne. I tak musimy sobie poradzić. Cokolwiek by to nie było. Tych... Ja wiem, trochę... Nie, nie tak daleko. Podprowadzimy do przodu, żeby mogli szybciej wychodzić. Jakby trzeba było posiłki wzywać. Możesz ty w mordę. Ktoś zginął? Chyba nie. Jakieś rany? Chyba nie. No to zabić go. Ale to, to chyba nie on strzelał, bo nie widziałem, żeby miał wyrzutnię. Okej. Troszeczkę do przodu.
Tutaj już mamy statek. Ty masz jeszcze flarę. Może rzucimy gdzieś tu? Nie? Nie możesz? No dobra. O! No właśnie. Chociaż nie, ten strzela z plazmy, więc to też nie był ten, który strzelił tym wybuchem. Albo, albo któryś granatem rzucił. Cholera wie. Dobra, tu się schowaj. Co tu mamy? Na razie nic. No dobra, i spróbuj rzucić tym wreszcie. Niezły rzut. <laughs> Widzicie, jak pokonał murek? Tylko że trochę więcej punktów akcji to zabrało. Marinator, co ty się tak do przodu wysuwasz? Czyżbym tobą tak poruszył? <laughs> Tak. No zobaczcie, jak Senka okrążyła po prostu to miejsce, ten murek. Dobra, jesteśmy coraz bliżej. No chyba też jest jakoś w rogu. Powątpię, żeby tam jakoś dalej jeszcze dużo tej mapy było. Mm. Aha. Mamy towarzystwo. Nawet dużo towarzystwa. Gdzieś tutaj chyba ktoś był. O, właśnie. Aha. Tylko no, jak kuca tego nie widzi. O, ale całe szczęście. Nie musiała się chować.
Tylko nie wiem, gdzie tutaj... Gdzieś tu chyba ktoś był. O. Dobra, rzućmy flarę. I mamy go. Ile ty potrzebujesz? dwadzieścia dwa punkty. Ojej, oj. No, lepiej. Oskubany. Czyżby to był jakiś wodzu? Coraz wolniej to strzela, co? Wydawało mi się, że, że zmieniałem ich prędkość. Dobra, wreszcie się udało. A, fire speed. Nie wiem, no piątka nawet. Dobra, schowaj się z powrotem. Zapis. Jeszcze, no właśnie. Gdzieś tu. Podejdźmy tu. To nie jest jakiś super dobry pomysł, ale zobaczymy. Jak nie, nie no, Malinator nie da rady z trzynastoma punktami. Może Akatoj też nie bardzo. Dobra, to chowaj się. <clears throat> Papaya Man. Yy, aha, dobra. To już widzę, dotarłeś do statku. Teraz szukamy wejścia. Ksenka, ty sprawdź, może jeszcze czy tam kogoś nie ma. Chyba nie. Dobra, to chyba możemy wyprowadzać ludzi z gorszymi pancerzami. I wszyscy idą na statek.
O, po kolei. Powiedzmy, że czwórkę na razie wyprowadzę. Potem ewentualnie drugą czwórkę. Chociaż nie wydaje mi się, żeby aż tyle ich było potrzebnych. Aha. Gdzie to było? Gdzieś tu. Tak mi się wydaje. Strzeli czy nie strzeli? Nie strzelił. Ciekawe, czy tam jeszcze jakiś jest. Na wszelki wypadek nie będę stawał przy oknie. Wejście smoka. No dobra, nikogo tu nie ma. Cholera, flara by się tu przydała jeszcze. Aksenka będzie szła z tej strony. Dobra, możecie to iść za nią. Czy poszła dwójka? A wy w drugą stronę. No i co? W następnej części będziemy kontynuować natarcie.